Tak, próbowałem pisać, coście mówili. Nie będę mówił o wszystkim, bo zapisałem sobie dwanaście punktów, no to, to nie, tak się nie da. Ale myślę, że może z tego się urodzą jakieś trzy, cztery zagadnienia. Pier-, pierwszy, pierwsze, co tworzy wspólnotę wspólnot? No, myślę, że tworzy ją przekonanie, a potem doświadczenie tego, co się nazywa wymianą duchowych darów. Wymianą duchowych darów. Paradoksalnie to to jest definicja tego, czym jest w Kościele ekumenizm. Tak? Papież Jan Paweł drugi to wymyślił jako definicję ekumenizmu, a potem już po nim powtarzał to Benedykt szesnasty i papież Franciszek, że wspólnota kościołów nie polega na tym, że mają o sobie wiedzę. Chociaż to oczywiście byłoby już dużo. Też można mieć wiedzę i można mieć wiedzę. Tak, można mieć na przykład taką wiedzę, że przecież nauczyłem się z, na wykładzie z eklezjologii, w co wierzą prawosławni, albo nauczyłem się, w co wierzą luteranie. No i to pewnie jest jakaś wiedza. Ale można mieć tę wiedzę od luteranina czy od prawosławnego. Znaczy można go zapytać, w co on wierzy. Zamiast mu wmawiać, że przecież dobrze wiem, w co wierzysz. Sama wiedza to już jest jakieś wyzwanie, ale papieże mówią wyraźnie, nie chodzi o wiedzę, tylko chodzi o wymianę duchowych darów. To znaczy trzeba mieć przekonanie, że po pierwsze Duch Święty działa w innych kościołach, a poza tym, że działa w ten sposób, że to, co tam sprawia, jest także dla mnie. No i teraz oczywiście moglibyśmy powiedzieć w ten sposób, że jeśli to jest zasada funkcjonowania kościołów chrześcijańskich, to powiedzcie, co stoi na przeszkodzie, żeby to była zasada funkcjonowania wewnątrz kościołów. W ogóle pytanie, czy nie doświadczając tego wewnątrz własnego kościoła, potrafimy to zrobić w odniesieniu do innych.
Więc mówiąc nieco żartem, nieco serio, wspólnota między na przykład, nie wiem, ruchem Światło-Życie a drogą neokatechumenalną może się zacząć wtedy, kiedy po obu stronach jest przekonanie, że Duch Święty działa w, u tych drugich. No to wcale nie jest takie oczywiste, żeby mieć takie przekonanie. A jeszcze na, na, następny krok jest taki, że on tam działa także dla mnie. Czyli że ja mogę, ja mogę z tego rzeczywiście skorzystać. Bez takiego przekonania o, o potrzebie wymiany duchowych darów, wszystkie rzeczy będą zewnętrznie formalne, strukturalne. I o to można oczywiście zabiegać. Można stworzyć formy do takich, do takiej wymiany, tylko że ta, ta wspólnota ostatecznie rozstrzyga się gdzieś właśnie głębiej. Czy trochę mówił o tym ksiądz Sławek, jak mówił o tożsamości każdej wspólnoty, ale tożsamości, która wynika z charyzmatu. No, charyzmaty są nierzadko podobne, ale nie są ze sobą takie identyczne. Nie? To jest bardzo piękne, Pan Bóg nie klonuje świętych. I zasadniczo Kościół jest przeciwny klonowaniu. Więc jeśli Pan Bóg nie klonuje świętych, to można między sobą rozmawiać ze skutkiem, który się nazywa w slangu kościelnym ubogacenie. Karol Acutis mówił tak, że każdy się rodzi oryginałem, ale stanowczo za dużo umiera jako fotokopie albo kserokopie. Hmm. Tu dotykamy drugiej kwestii owych podziałów i tu padały takie bardzo ważne słowa. Samowystarczalność, konkurencyjność. Trzeba czytać pierwszy list do Koryntian. Pierwszy list do Koryntian zaczyna się od tego, że Paweł mówi: doniesiono mi, że istnieją między wami podziały. I tam jest takie nie byle jakie greckie słowo, bo tam jest słowo schizmata. Więc można by i tak przetłumaczyć, że istnieją między wami schizmy. I zasadniczo te schizmy, o których Paweł mówi, one nie polegają na jakichś różnicach dogmatycznych, istotnych, gdzie nie kłócą o to, czy Jezus był, czy nie był Bogiem. Nie, nie kłócą się o to, czy, czy Bóg jest trójcą, czy na przykład czwórcą. Nie, nie, nie mają takich sporów poważnych. Mają spory zupełnie innego gatunku i one są takie: ja jestem Pawła, a ja Apollosa, a ja Kefasa, No a ja to Chrystusa, to niektórzy tylko mają to poczucie, że nikt tak jak oni nie należą do Chrystusa. Nie? Ale, ale pozostali mają kłopot właśnie taki, że jest pewien sposób przeżywania wiary, jest pewien sposób prezentacji Ewangelii. Tak, Paweł inaczej przepowiada niż Piotr, a Apollos jest jeszcze zupełnie z, z innej bajki, gdy chodzi o jego wrażliwość, pobożność, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz naj, największy problem polega na tym, że oni mają poczucie, że to są alternatywy wykluczające się. I yy, myślę, że Paweł jest dość zdumiony, jak słyszy, że jest kimś radykalnie przeciwnym Piotrowi. Ja ich mam razem tu na tym pierścieniu. Nie, Paweł z Piotrem, no jak? No. Ale jest jakaś potężna niedojrzałość, no właśnie w przeżywaniu czegoś, co byśmy nazwali życiem wspólnotowym. No. Poszczególne formacje, ludzie są, słuchają apostoła i mają poczucie jednak, no to co my tu mamy, to się nie ma nijak do tego, co mają tamci. Tu pewnie można by długo ten wątek ciągnąć. Dlaczego tak się dzieje, nie? Dlaczego tak się dzieje? Jeśli zostawimy na boku apostołów, to może wyjdzie tak, że tu jest też trochę wina liderów, nie? Może być tak, że lider jest tak dominujący, że ludzie we wspólnocie świata za nim nie widzą, a, a jakby chcieli widzieć, to im zasłoni, nie? Może być i tak, ale przykład, na przykładzie Koryntu widać, że jakby problem jest nie po stronie liderów, tylko problem jest po stronie uczestników, nie? Członków tych wspólnot. Mają wielki kłopot i właśnie takie poczucie dalekiej konkurencyjności. A jedni mają poczucie samowystarczalności. To są ci, co mówią, a my jesteśmy Chrystusa. Ci od Kefasa to nie są Chrystusa, ci od Pawła tym bardziej, a ci od Apollosa to już w ogóle. Nie? I teraz to, to jest początek pierwszego listu do Koryntian, a potem dochodzimy do dwunastego i trzynastego rozdziału, gdzie Paweł mówi też o różnicach w Kościele. Ale one nie są wzięte ze świata, tylko one są wzięte z Ducha Świętego.
I te różnice to jest to, to że ci mają charyzmaty, a tamci mają posługi, a tamci mają działania, a wszyscy mają, to są wszystko duchowe dary. I te różnice sprawiają, że oni stanowią jedno ciało. Więc, mówiąc najprościej, jeśli potraficie w obrębie waszych wspólnot przeżywać różnice jako różnorodność i bogactwo, to znaczy, że przeżywacie je w Duchu Świętym. Natomiast jak przeżywacie te różnice w kategoriach wykluczających się alternatyw, to znaczy, że wnosicie do Kościoła kupę dziadostwa z takiego myślenia radykalnie światowego, konkurencyjnego. Konkurencja jest w ogóle przecież ten i prawa rynku to jest główny sposób naszego funkcjonowania w świecie. Hmm. Więc różnica, różnice. Sama różnica jeszcze w Kościele nie jest niczym złym. Jeśli jest przeżywana w Duchu Świętym, to widzimy komplementarność w jednym ciele. I, i wtedy jest właśnie otwarta ta przestrzeń wymiany duchowych darów. Jeszcze jedna konkretna rzecz z tym związana, bo w tym kontekście się pojawia to zagadnienie wzajemnych relacji duchownych i świeckich. No to jest też rzecz, która się w, w czasie zmienia. Najpierw powiedziałbym od takiej strony głębokiej teologicznej. Zmienia się dlatego, że, że od Soboru mamy coraz większe wyczucie tego, że to, co jest w Kościele podstawowe, to jest, to jest wspólna nam wszystkim ta sama godność ludzi ochrzczonych. I wynikająca z tego faktu chrztu współodpowiedzialność za Kościół. I to nie, niewątpliwie jest tak, że to myślenie jest coraz bardziej powszechne, daj Boże, coraz bardziej akceptowane i, i też przeżywane w sposób jakoś konsekwentny. No i tu widać, jak bez zaangażowania ludzi świeckich tak naprawdę ta eklezjologia jest tylko jakąś tam teorią i, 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 i pustą poezją. Nie? Z drugiej strony rzeczywistość jest taka od wielu lat, pewnie, że nie wszędzie, ale w Europie na pewno, w Łodzi też na pewno, no to to, że my, my dzisiaj nie mamy znowu milionów księży i, i następnych milionów kandydatów do kapłaństwa.
Zapytano kiedyś Benedykta szesnastego, to bardzo piękne było, co należy robić w kościele, w którym spada liczba powołań kapłańskich. I papież Benedykt powiedział tak, jak spada liczba powołań kapłańskich, trzeba robić dwie rzeczy. Pierwsza, księża się muszą skoncentrować na tym, w czym ich nikt nie zastąpi. To jest bardzo ładne, bo nie wiem, czy wiecie, bo papież potem powiedział, o co mu chodzi, w czym, w czym nikt nie zastąpi księdza. Zasadniczo ludzie obstawiają sakramenty. Papież nie mówił o sakramentach. Papież mówił o godzinie dziennie medytacji. W tym nikt księdza nie zastąpi. Godzinie dziennie, godzina dziennie medytacji. Ale główna myśl jest ta, że wtedy, kiedy spada liczba księży, to księża muszą doskonale wiedzieć, co jest taką ich misją, w której nie są zastępowalni i na tym się muszą skupić. A druga rzecz istotna w takiej, takiej perspektywie to jest właśnie budzenie, uruchamianie wszystkich możliwych charyzmatów, działań po stronie ludzi świeckich. To jest absolutna konieczność. Benedykt szesnasty dobrych kilkanaście lat temu. I teraz no, w nawiązaniu do tych konkretnych rzeczy, o których żeście mówili, stosunkowo łatwo sobie można wyobrazić każdą w Kościele wspólnotę, w której ksiądz nie jest alfą i omegą. Bo mówicie o tym, że jak się, nie wiem, nie uformuje proboszczów, to się wspólnoty nie spotkają. Nie wiem. Nie jestem do tego przekonany. Także w tych wspólnotach, o których mówicie, ksiądz nie musi być wszystkim. Niech się w tej wspólnocie też ksiądz skupi na tym, w czym jest niezastępowalny. W każdej tej wspólnocie jest masa rzeczy, które mogą i powinni robić inni ludzie. Zasadniczo wydaje mi się nawet tak, że wspólnoty akurat dostarczają bardzo często świetnego przykładu tego modelu Kościołowi powszechnemu. Że stosunkowo najlepiej rozumieją rolę świeckich w Kościele księża, którzy na co dzień żyją w jakiejś wspólnocie. To oni nie mają kłopotu. Jak ktoś, nie wiem, żyje z domowym kościołem, patrzę na domowy kościół, to mówię o domowym kościele, to on wie, że on jest w, w, w kręgu, on jest moderatorem. Ale on nie jest szefem kręgu i nie musi być. A po co? Od tego będzie para.
Jak patrzycie na wspólnoty neokatechumenalne, każda wspólnota ma swoich odpowiedzialnych, to nigdy nie jest ksiądz. Ksiądz idzie z tą wspólnotą, jest przez katechistów przepytywany tak samo jak każdy inny uczestnik tej wspólnoty. To mu bardzo dobrze robi. Właśnie, że nie jest ponad wspólnotą, nie jest jakimś chrześcijaninem plus. Nie. I katechiści mogą wszystkich przepytywać, ale jego nie wolno dotknąć, bo on jest święta krowa. Nie? Krowa może tak, ale czy święta? Znaczy, nie za dużo tego nacisku. Owszem, nie, ciągle jeszcze to słychać w Polsce, że jak, jak bez księdza się nic nie zrobi. Jest to, co mówicie, są te zjawiska wędrujących wspólnot, które szukają księdza. Ale przynajmniej takie minimum minimorum, jak już jest wspólnota, która szuka księdza, to nie, niekoniecznie szuka kogoś, kto będzie nią rządził, tylko weź władzę nad nami, nie? Nie, ta wspólnota ma jakiś swój charyzmat, ma jakiś swój charakter, ma jakąś swoją tożsamość. Tak, potrzebuje księdza, potrzebuje kogoś, kto będzie głosił słowo, potrzebuje kogoś, kto sprawuje Eucharystię, potrzebuje kogoś, kto ich rozgrzeszy, ale niekoniecznie potrzebuje kogoś, kto nimi rządzi i otwiera ich na wspólnotę sąsiednią. Nie. Tak, i chyba ostatnia rzecz, bo już to za długo mówię, znaczy ostatnia z tych, do których chcę się odnieść, to wyjście jest bardzo konieczne, a wyjście o charakterze charytatywnym jest więcej niż konieczne. Jest więcej niż konieczne. Nieraz się z tym dzielę, jak jestem na wizytacjach w parafiach. Siedzimy z radą parafialną, jeszcze do tego dochodzi, jak jest grupa synodalna i zawsze pytam, czy mają świadomość tego, ile na przykład w tej parafii jest ludzi potrzebujących. Czy znają tych, którzy są biedni, którzy nie mają pieniędzy do życia, czy znają tych, co są samotni, co są chorzy i tak dalej. Wcale nierzadko słyszę, my nie mamy tych problemów. Znaczy, dlaczego nie mają? No bo jak to jest łódzka parafia, to mają świetnie działający w pobliżu MOPS, a jak to nie jest łódzka parafia, to mają w ogóle wyśmienity GOPS. I w związku z czym wszyscy biedni są zaopatrzeni, wszyscy chorzy są doglądnięci, no i w ogóle jest raj na ziemi, a poza tym dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ma pracę, wszyscy mają z czego żyć.
Tak słuchasz tego, myślisz, no może to i prawda, tylko strasznie biedna jest ta wspólnota. Nikomu nie pomagając, do nikogo nie wychodząc. Jest, może tam nie ma biednych, ale ta wspólnota w całości jest strasznie biedna. We wspólnotach, które prezentuje, tutaj reprezentujecie, myślę, zasadą, bo te wszystkie wspólnoty zasadniczo się urodziły z Soboru Watykańskiego drugiego. To w tych wspólnotach zasadą jest zasada trójnogu. Nie? Stół stoi, jak ma trzy nogi. I mało tego, że ma trzy nogi, jeszcze by trzeba było, żeby były w miarę równe. Bo jak ma dwie nogi ogromne, a jedną króciusieńką, to nie ma szans. Ja pamiętam, że jak się, nie? Jak ten środek ciężkości wychodzi poza pole podstawy i jest bum. Muszą być trzy nogi w miarę równe, żeby środek ciężkości nie wychodził poza pole podstawy. Trzy nogi to jest słowo, to jest liturgia i to jest caritas. Jest potrzebne słowo, bo bez słowa nic nie ma. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Be-, bez słowa nie ma liturgii. Jest jakiś rodzaj magii. I bez słowa nie ma też caritas. Może być jakaś filantropia w abene, ale nie jest to caritas. Tak. Więc słowo jest kluczowe, ale słowo cię zawsze prowadzi do liturgii. Jak cię słowo nie doprowadza do liturgii, to znaczy, że nie przewyż-, nie przeżywasz go w wydarzeniu. A liturgia otwiera ci oczy na to, że masz wokół siebie siostry i braci. Liturgia cię prowadzi do praktycznej miłości. Więc muszą być te trzy nogi i każda wspólnota jest w miarę stabilnym stołem, jeśli te trzy nogi ma. I tak jak mówię, mniej więcej z, z równą uwagą przywiązywaną do każdej z tych trzech nóg. Tu mamy kłopot. Myślę, że, że właśnie to zaangażowanie charytatywne, jak je nazwał Paweł, to w naszych wspólnotach jest ciągle traktowane jako opcjonalne. Tak? A jest dobrze, nie ma. W sumie też dobrze. No właśnie na tym rzecz polega, że dramatycznie niedobrze. Dramatycznie niedobrze.
Więc wyjście tak, wyjście koniecznie. Celem Kościoła, cel Kościoła jest poza Kościołem. Kościół nie jest celem dla siebie. Cel Kościoła jest poza Kościołem. Celem Kościoła jest misja. Więc wyjście. I w tym wyjściu absolutnie wyjście o charakterze caritas, nie? Miłości, która jest czynna. <clears throat> Tu jak, jak się śledzi, jak się czyta dokumenty Kościoła dotyczące ewangelizacji, to widać, że Kościół w ogóle dojrzewa ponownie do tego odkrycia. W Ewangelii Nuntiandi Paweł szósty pisał, że działalność charytatywna jest raczej preewangelizacją niż ewangelizacją, a Franciszek w Ewangelii Gaudium mówi, że, że działalność charytatywna jest ewangelizacją sensu stricte. Nie? Więc jest coraz mocniejszy nacisk też w refleksji teologicznej w Kościele na to, że działalność charytatywna jest w istocie działalności ewangelizacyjnej. Jest w istocie działalności ewangelizacyjnej. No więc tyle odniesień do tego, o czym żeście powiedzieli w sposób bardzo piękny. Bardzo wam dziękuję, bardzo wam dziękuję za to, że chcecie być razem jako liderzy. To, to, że jesteście razem jako liderzy, oznacza, że razem będą też rzeczywistości, którym jakoś przewodzicie. I to jest w tym cała pociecha. To jest to, co na synodzie o synodalności nazwano pewną kulturą synodalną w Kościele. Żeby ludzie chcieli się spotykać, chcieli się nawzajem słuchać, chcieli razem słuchać Ducha Świętego, nie? Chcieli razem odkrywać, nie? Wspólną drogę, jaką jest wiara. To, to, że to się dzieje, jestem bardzo z tego powodu szczęśliwy. Bardzo dziękuję Pawłowi, bardzo dziękuję księdzu Wiesiowi, wszystkim, którzy im pomagają w tym, że ich wspierają. To jest niesłychanie ważne. Jesteśmy teraz w takim momencie, wiem to od księdza kardynała Greka, który jest sekretarzem generalnym synodu i, i spotkałem się z nim gdzieś tam w lutym. I kardynał mówił coś, o czym ostatnio też tam przebąkują w, w tak zwanych mediach, ale przebąkują w takim kontekście, że niech ich Pan Bóg broni. <clears throat> Bo któryś dziennikarz napisał, że Franciszek ogłosił, że jeszcze trzy lata chce rządzić. I teraz z czego wynikła taka teza owego wielkiego znawcy, to się teraz mówi ekspert, nie? To jest ekspert. Ekspert watykanista. Franciszek powiedział, że jeszcze trzy lata chce rządzić, więc To... Otóż Ojciec Święty tak zlecił kardynałowi Grekowi prowadzenie dalej procesu synodalnego. Synod o synodalności owszem przyjął dokument końcowy i to nie oznacza, że się zamknął ten synod i że teraz można powiedzieć tak, przetrwaliśmy. Zajmijmy się wreszcie czymś sensownym w Kościele. To może byśmy porozmawiali. Tak patrzę na Sławka z nadzieją, że mi podpowie jakiś sensowny temat. Bo ta synodalność to już dajcie święty spokój. Nie? Tym nie wywołuj. No. Więc, ale znajdźmy jakiś poważny temat. Nie? Już na szczęście dość, dość tego gadania o synodalności. Przetrzymaliśmy. No więc jak ktoś sobie odnajduje takie emocje, to chcę powiedzieć, że jeszcze musi się uzbroić w cierpliwość, bo jak się zakończy Rok Święty, który przeżywamy, no, bo teraz Ojciec Święty nie chce wrzucać innych rzeczy w, w cały obszar łaski roku jubileuszowego. Skupmy się na jubileuszu, ale jak się skończy Rok Święty, to wracamy do wszystkiego, co wypracowane było na synodzie o synodalności, w takim procesie, który właśnie ma trwać dwa lata, stąd ten, trzy lata, stąd ten pomysł wielkiego eksperta, watykanisty, że papież chce trzy lata jeszcze rządzić. Tak, bo papież jest zainteresowany takim procesem, który ma trwać trzy lata. Pierwsze dwa implementacja tego, co wypracowano na synodzie, czyli próba przeczytania dokumentu końcowego i, i próba realizacji z tego dokumentu w kościołach partykularnych tego, co istotne, a potem trzeci rok ma być rokiem o zgrozo ewaluacji. Tak? To znaczy będziemy się próbowali przyjrzeć, udało się coś zrobić, czy się nie udało? Zmienił się coś ten Kościół pod, pod wpływem tego synodu, czy nie? I jak się zamknie ten proces ewaluacji, to być może Ojciec Święty zwoła coś, co się nazywa zgromadzeniem synodalnym albo zgromadzeniem kościelnym. I to jest o wiele większe wydarzenie niż sam synod biskupów. I co do tego to już jest wiedza, że Ojcu Świętemu zależy na zgromadzeniu, które nie będzie wyłącznie zgromadzeniem episkopalnym. Więc póki co nie należy się spodziewać następnego synodu biskupów na inny temat.
I chcę powiedzieć, to jest już koniec, że to, co robicie dzisiaj, bardzo pięknie się wpisuje w ten proces implementacji, nawet jak to słowo jest wbrew temu, o co apelował Paweł Wasilewski, żebyśmy używali słów powszechnie uważanych za zrozumiałe i nieobraźliwe. <clears throat> Tak więc tak, dzieje się proces implementacji, chwała Bogu. Kiedyś będzie proces ewaluacji. I to się wydarzy przed sądem ostatecznym.
Oby.
Tak. Dziękuję wam bardzo, żeście chcieli tyle wysłuchać.